Witam, z tej strony Tajron, a to kolejny odcinek z gry Detroit Become Human. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba, lajka. Jeśli nie widzieliście wcześniejszych filmów, wejdźcie na mój kanał i obejrzyjcie. Dobra, lecimy do gierki. A, to jest ten, ten, co my kupowaliśmy tą farbę wtedy chyba. Ta. Jechaliśmy tym autobusem.
Alarm wyłączony. Witaj w domu, Marcus.
Marcus. Okej. Dobra, zostawimy sobie paczuszkę. Co teraz? Obudź Karla na górze. Dobra. Ym, ale fajny dom. Widać, że ten Karl, chyba, tak? Karl? Tak, widać, że ten Karl jest bogaty. Tu gdzieś? Tu nie. Tu też nie. Tu za oknem też nie. A, tam. Tam. Dobra. Osłoń zasłony. A, to jest jakiś dziadek.
A.
Dzień dobry, Karl.
Ten Karl, Karl to jest jakiś dziadek.
Dzień dobry.
Jest dziesiąta rano. Niebo zachmurzone, dwanaście stopni Celsjusza. Wilgotność powietrza osiemdziesiąt procent, duża szansa na opady po południu.
O. Wprost idealna pogoda, żeby zostać w łóżku.
Poszedłem rano odebrać farbę, którą zamawiałeś.
Hmm, a, tam są leki, dobra.
O, fakt, zapomniałem. Tym się chyba właśnie od siebie różnimy, co, Marcus? Ty nigdy nie zapominasz.
Karl, proszę, pokaż rękę.
Nie.
Karl? Dziękuję.
Hm.
Au.
Ledwo otworzyłem oczy i już zaczynam zaciskać zęby.
Mm. Au.
Człowiek to delikatna maszyna.
Au.
Błyskawicznie się psuje. Tak wiele wysiłku, by wciąż działała.
Okej. To teraz pójdziemy do łazienki.
I tak w ogóle ten Marcus to jest coś takiego jak Kara. Ona też, ona też tam pracuje. Tam u tego Todda. Ale trochę u Marcusa się różni, bo ten Karl jest miły, nie taki co Todd. Więc można powiedzieć, że to praktycznie to samo.
Dobra, idziemy. Gdzie teraz znów do łóżka? A nie, na wózek chyba. A tak, na wózek. Dobra, no to jedziemy. Tak. Zabierz Karla do stołu w jadalni.
Mamy dzisiaj coś szczególnego w planie?
Tak, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej jest twoja retrospektywa.
O, chyba musimy tam zjechać.
Hmm.
Dyrektor galerii dzwonił już cztery razy, żebyś potwierdził swoją obecność.
Tu.
Hmm. Jeszcze się zastanawiam.
Dobra.
Pogadamy o tym później.
Okej.
Coś jeszcze?
Tylko listy od fanów. Już im odpisałem.
Ale fajna maszyna.
Hmm.
Znaczy chyba jest coś też takiego naprawdę, ale nie z takim wózkiem, nie?
Jakieś wieści od Leo?
Ale to chyba strasznie drogie.
Nie, Karl. Mam do niego zadzwonić?
Nie.
Tak słyszałem, że ponoć to strasznie drogie.
Nie, nie trzeba.
Dobra. O, tu położyłem farbę naszą. Mm, tutaj? O, ale wypasiony dom.
Umieram z głodu.
Śniadanie już gotowe. Jajka z bekonem, twoje ulubione.
Dziękuję, Marcus.
Dom normalnie wypasiony.
Bardzo proszę.
Dobra. Jedzonko. A ciekawe, czy te roboty muszą coś jeść. Ale wątpię chyba. Wątpię, że muszą coś jeść, ale może. Dobra, dajmy mu.
Dziękuję, Marcus. Telewizja.
Coraz bardziej wzrosną. Rosja jednoznacznie ogłosiła ten region częścią swojego terytorium. Co? Dziwne.
Znajdź sobie coś do roboty, a ja skończę śniadanie.
Pewnie.
Hmm?
Dobrze, Karl.
Dobra. Znajdź sobie coś do roboty. Jest to coś? O, tutaj coś jest. Poczytamy może.
Biegun północny. Czemu Rosja się nim interesuje? No dobra. Biegun północny. Czemu Rosja się interesuje? Rosja zainteresowała się biegunem północnym po tym, jak pod pokrywą lodu odkryto tam drogocenne minerały. Wielu z nich używa się do pozyskiwania tyrium w procesie syntezy chemicznej. Nudne to jakieś. Dobra, idź.
Telewizja wyłącz się. Ludzkość jest przygnębiająca. Sami chciwcy, idioci i tyrani. Pięć tysięcy lat cywilizacji i co my z tego wszystkiego mamy?
No akurat prawda. A, co to jest? Pianino. Ej, to gramy na pianinie, dawajcie. Gramy na pianinie. Dobra. Mm, może niech będzie tajemniczo. Dobra, gramy. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy ładnie, czy ładnie grałem na fortepianie, czy na tym fortepian i co tam jeszcze było?
Grasz jakoś inaczej niż kiedyś, wiesz? Czasem myślę, że jesteś bardziej ludzki niż większość społeczeństwa.
Pian, pi, pianino, o. Napiszcie w komentarzu, czy ładnie grałem.
Pewnego dnia nie będę mógł się tobą zajmować. Będziesz musiał się bronić, dokonywać wyborów i decydować o tym, jaki chcesz być. Świat nie lubi tych, którzy się wyróżniają, Marcus. Nie pozwól innym mówić ci, kim masz być. Chodźmy do pracowni.
Akurat teraz co powiedział jest mądre. W ogóle ten Karl jest mądry.
A po co mu żyrafa w domu? Atrapa. Dobra. Ale fajne.
Zobaczmy, na czym skończyłem. Zdejmij płachtę.
Dobra. Odsłońmy płachtę może. O kurde, ale ładne. O, dobra. Posprzątamy. O, tutaj coś jest. To może to sprzątniemy. A, farby. Dobra. Farby uporządkowane. Tu coś jest jeszcze. No to sobie też uporządkujemy. To nie płótno. Nie wiem, co to jest. To są jakieś długie, zwijane kartki, ale płótno raczej... O, płótno tam stoi. Nawet nie tknięte. Dobra, pójdziemy sobie teraz tu. Dobra. O, to jest ta farba, co poszliśmy kupić, nie? Tam chyba w pierwszym... Tak, w pierwszym odcinku poszliśmy ją kupić. Tu chyba coś jeszcze było, nie? O, no. W zlewie? A nie, tu. Ej, widzicie tą rączkę? Tą, tam, tą taką? Czekajcie, jeszcze wam tu pokażę. Tą tu? Tą? Tutaj? Nie kojarzy wam się z tą ręką z Ikei? Jak tam chodzicie po Ikei, po tych tamtych, wiecie, gdzie są te, gdzie są te sypialnie i takie tam, to tam czasami stoją tacy, tak, takie ręce takie na półkach. Nie wiem, czy ktoś to zauważył, czy tylko ja.
No i co o tym myślisz, Marcus?
Tak, ma coś w sobie, prawda?
Hmm.
Nie mogę tego zdefiniować.
Nie, ale ładny obraz akurat. Mi się podoba.
Chyba mi się podoba.
Tak naprawdę nie mam już nic do powiedzenia. Każdy kolejny dzień nieuchronnie zbliża mnie do końca. Jestem zaledwie starcem, który ściska pędzle w dłoni.
Karl.
Ale wystarczy już o mnie. Zobaczmy, czy masz jakiś talent. No spróbuj, namaluj coś.
Teraz? Ale co mam namalować?
Puść wodze fantazji. Nie krępuj się.
Okej, czyli trzeba, czyli musimy coś namalować. Tylko że co? No powiedział, wodze fantazji. Co jest? O. Wodze fantazji, ale... Ale co? Posąg, biurko. Może tu coś jeszcze jest? Namaluj obraz Karla. Nie, obrazu nie będziemy powtarzać. Biurka nie będziemy rysować, to bez sensu, to namalujemy posąg. Posąg chyba byłby według mnie najlepszy. Biurko się nie opłaca i tego, i tego obrazu też, więc... Znaczy obraz byłby fajny, ale... Żeby namalować Karla, ale... Ej, no nawet ładnie wyszło, nie?
To perfekcyjna kopia rzeczywistości. Ale w malarstwie nie chodzi o odwzorowywanie świata, tylko interpretowanie, udoskonalanie, ukazywanie czegoś, co widzisz.
Karl, ja chyba... Chyba nie potrafię, nie mam tego w kodzie, no i...
No dalej, śmiało spróbuj, płótno nie gryzie.
Okej, czyli zmieniamy płótno. Czyli coś jeszcze raz rysujemy.
Zrób coś dla mnie i zamknij oczy. Zamknij. Zaufaj mi.
A po co? Dobra.
Spróbuj wyobrazić sobie coś, co nie istnieje, czego nigdy nie widziałeś. A teraz skup się na tym, co właśnie czujesz. I pozwól swojej dłoni błądzić po płótnie.
Chyba właśnie ciężko rys... Ludzkość damy. Nadzieja albo gniew. Dobra, dajmy nadzieję. Właśnie tak trochę ciężko rysować z zamkniętymi oczami, no bo nie to, że nic nie widzi, to jeszcze musi ciągle mieć to w głowie, ten rysunek. Znaczy obraz ten, co chce narysować, więc trochę ciężkie to jest według mnie. Ja nienawidzę malować, nigdy nie umiałem malować. Nigdy nie umiałem. Ciekawe, co nam wyszło, czy coś ładnego, czy bardziej brzydkiego. O. Ej, no ładne, ładne.
Dobry Boże.
Kto to jest?
Hej, tato.
Kto to jest? A, syn.
Leo. Nie słyszałem, jak wchodzisz.
A byłem w okolicy i pomyślałem, że wpadnę. Dawno się nie widzieliśmy.
Wszystko gra? Nie wyglądasz najlepiej.
O, tak, tak, spoko. Posłuchaj, e, potrzebuję trochę kasy.
Znowu? A co z pieniędzmi, które dopiero ci dałem?
E, no, <laughs> jakoś tak się rozeszły, wiesz.
Tak. Czyli znowu bierzesz, mam rację?
Nie, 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 słowo harcerza.
Przestań kłamać, Leo.
Jakie to ma do diabła znaczenie? Potrzebuję kasy i tyle.
Ej, czyli mówił,
Przykro mi. Odpowiedź brzmi nie.
mówił, że był w okolicy i chciał
Co? Czemu?
Wiesz czemu.
odwiedzić tatę. I on nagle przychodzi tak.
Tak, tak, już wszystko jasne.
Słuchaj, potrzebuję kasy.
<laughs> Wolisz zajmować się tą swoją plastikową zabaweczką niż własnym synem, co?
No to nie wiem, on przyszedł do, do taty, czy po tą kasę?
Powiedz mi, w, w czym jest taki lepszy? Jest mądrzejszy? Bardziej posłuszny, nie to co ja, nie? Ale wiesz co? To coś nie jest twoim synem.
Dawaj, Markus, wywal mu.
To tylko jebana maszyna!
Leo, wystarczy już tego!
Dawaj, Markus, teraz wywal mu.
Dosyć!
Masz wszystko gdzieś, obchodzą cię tylko te cholerne obrazy.
Nie, ale akurat ładne te obrazy.
Nikogo nie kochałeś. I mnie też nie kochasz.
Ej, to też jest trochę bez sensu.
Nie kochasz syna.
Bo nie dał mu kasy i on tak, nie kochasz wszystkich, wszystkich nie kochasz. No, nie wiem, ten syn jest jakiś głupi. Ten syn był jakiś głupi według mnie. Chamski. Okej. Okay. Podaj śniadanie. O, zagraj w szachy też było? Dobra. No i to co, widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Przepraszam, że niedawno odcinki są trochę krótsze, ale po prostu misje są trochę dłuższe, bo pierwszy odcinek był z dwoma poziomami, a teraz tylko są z jednym. Więc bardzo was za to przepraszam, no ale chciałem, no ale właśnie filmy, znaczy misje są teraz dłuższe. Ale częściej będą filmy, tak to. Będą częściej filmy. No i co, dziękuję wam, że jesteście, że oglądacie. No i na koniec proszę was o subika i lajka. No to co? Narka!